Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Vinci, a to jest mój nowy, kolejny poradnik origami. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taki czworościan foremny za pomocą metody snapologii. Zapraszam na poradnik. Snapologia to rodzaj origami modułowego, do którego używa się pasków papieru, które podzielone są na kwadraty. Paski papieru można uzyskać na dwa sposoby. Albo rysując sobie na kartkach papieru odpowiednie paski odpowiedniej długości, ale zdecydowanie prościej jest podzielenie kartki na przykład formatu A cztery bądź jakiejkolwiek prostokątnej bądź kwadratowej na paski. Oczywiście pamiętamy, że wszystkie paski muszą mieć tą samą szerokość. Ja tutaj pokażę, jak podzielić kartkę formatu A cztery na paski o szerokości jednej ósmej kartki A cztery, a później o szerokości jednej szesnastej kartki A cztery. Możecie używać oczywiście dowolnej rozmiaru pasków. Na początku, trzymając kartkę w ten oto sposób, przykładamy prawą krawędź do lewej krawędzi, dzieląc kartkę na pół w pionie. Następnie prawą oraz lewą krawędź przykładamy do środkowej linii, dzielącą kartkę na pół. Odginamy. Następnie prawą krawędź przykładamy do tej linii zgięcia, a następnie do tej linii zgięcia. I tą samą krawędź tak jakby ciągniemy, przykładając do tej linii. To samo robimy z drugiej strony, czyli tą oto krawędź na, na początku przykładamy do tej linii zgięcia, a następnie do tej linii zgięcia.
W tym momencie podzieliliśmy naszą kartkę na osiem pasków. Jeżeli taka szerokość nam odpowiada, no to w tym momencie rozcinamy po prostu wzdłuż linii kartkę na paski. A jeżeli chcemy mieć mniejsze paski, no to musimy jeszcze raz każdy podzielić na pół. Żeby to zrobić, przykładamy na początku tą oto prawą krawędź do tej linii zgięcia, a następnie tak jakby do co drugiej, czyli do tej linii, do tej linii i do tej linii. I teraz z drugiej strony musimy zrobić dokładnie to samo, czyli tą oto lewą krawędź przykładamy najpierw do tej linii zgięcia, później do tej linii zgięcia, później do tej linii zgięcia, a na samym końcu do tej linii zgięcia.
I kiedy to zrobimy, nasza kartka została podzielona na szesnaście pasków. Teraz oczywiście wszystkie paski rozcinamy. Można to zrobić za pomocą nożyczek, maczety, siekiery, gilotyny, bądź na przykład takiego nożyka do origami. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak wykonać taki nożyk, zapraszam do mojego innego filmu, który wyświetla Wam się u góry ekranu. I po prostu dzielimy wszystkie paski. Kiedy mamy już powycinane paski, pokażę Wam, jak podzielić te paski na kwadraty. Bierzemy sobie dwa paski. Oczywiście dowolne, nie muszą być w tym samym kolorze, nie muszą być w przeciwnych, jak pokazuję w przeciwnych, aby było lepiej to widać. I ustawiamy jeden pionowo, a drugi poziomo. I teraz ten, który jest poziomo, wkładamy pod spód i w tym momencie musimy wyrównać ze sobą krawędzie. Tą krawędź wyrównujemy z tą krawędzią, a tą krawędź z tą krawędzią. Czyli w praktyce po prostu tutaj tak jakby do rożka wszystko wyrównujemy i kiedy już jest idealnie równiutko, to ten w moim wypadku niebieski pasek odginamy na lewą stronę równo z tą tutaj żółtą krawędzią. Czyli w praktyce wygląda to w ten sposób. I teraz tutaj równiutko zaginamy. Następnie żółty pasek odginamy do góry równo z tą tutaj u mnie niebieską krawędzią. I oto cała filozofia robienia pasków w taki sposób, aby zostały podzielone na kwadraty. I na zmianę teraz znowu niebieski zaginamy równo z tą żółtą krawędzią na prawą stronę. Teraz znowu żółty w dół równo z niebieską krawędzią. I w taki sposób na zmianę zaginamy aż do skończenia się pasków. I paski nie skończą się równo, tylko będą na końcach po prostu krzywe. I tak powinno być.
I tak jak widzicie, nie skończyło się to równo. Można po prostu w taki oto sposób zagiąć jeszcze te cieniutkie paseczki, aby nie wystawały poza krawędzie. I w ten sposób połączyliśmy z sobą dwie kartki, które są teraz podzielone na kwadraty. I jak widzicie, po rozwinięciu paski są podzielone na kwadraty. Do zrobienia czworościanu foremnego będziemy potrzebowali czterech trójkątów. Trójkąty są zrobione z paska o długości pięciu kwadratów oraz sześciu łączników. Łączniki są zawsze o długości czterech kwadratów. Aby uzyskać trójkąt, bierzemy sobie pasek i w taki oto sposób zaginamy tak jakby wszystkie zgięcia w jedną stronę i w międzyczasie sobie odliczamy. Tu jest jeden kwadrat, tu jest drugi kwadrat, tu jest trzeci kwadrat, tu jest czwarty kwadrat i tu jest piąty kwadrat. I tutaj za piątką musimy po prostu przeciąć. I mamy pasek o długości pięciu, który po złożeniu staje się trójkątem. Aby uzyskać łącznik, bierzemy sobie pasek papieru i zaginając w jedną stronę odliczamy sobie cztery kwadraty. Czyli tutaj jest pierwszy, zaginamy, drugi, zaginamy, trzeci, zaginamy, czwarty, zaginamy. I tutaj w tym miejscu musimy po prostu przeciąć. I w ten sposób uzyskaliśmy jeden łącznik. Kiedy mamy wszystkie elementy już gotowe, zarówno trójkąty, jak i łączniki, możemy zacząć łączyć. Bierzemy sobie jeden trójkąt i tutaj, gdzie jest łączenie, wkładamy pierwszy łącznik. Czyli w taki oto sposób do środka wkładamy łącznik, tak aby zagięciami był właśnie w tą stronę. Wkładamy tutaj do połowy, czyli w taki oto sposób. I teraz zaginamy ten tutaj element równo z tą oto żółtą u mnie krawędzią. W taki oto sposób. I można wzmocnić jeszcze tu zgięcie.
I mamy jeden trójkąt z łącznikiem. Teraz bierzemy sobie drugi trójkąt i też najlepiej tutaj zacząć od tej strony, gdzie jest złączenie. W taki sam sposób nakładamy na ten łącznik i wkładamy do samego końca. Następnie otwieramy tutaj na środku i ten łącznik u mnie niebieski zaginamy do środka i wzmacniamy. Teraz najwygodniej jest dołączyć łączniki do jednego, jak i do drugiego trójkąta, czyli po prostu bierzemy łącznik i wkładamy go ze wszystkich stron jednego i drugiego trójkąta. Czyli tu mamy już dwa łączniki i bierzemy również do tego drugiego wkładamy łączniki. I kiedy tak to wygląda, bierzemy kolejny trójkąt i wkładamy go praktycznie gdzie nam się podoba, bo ze wszystkich stron na to samo wychodzi. Czyli na przykład tutaj go założymy i można jednocześnie tutaj ten pasek obok również nałożyć do tego trójkąta. I dopiero kiedy są dwa paski, no to najlepiej go dopiero wtedy w dół ściągnąć i zagiąć łączniki tak jak powinny być. I w ten sposób prezentuje się nasz czworościan, czyli brakuje tak jakby jednego trójkąta, jednej ścianki. Dodajemy sobie najpierw łącznik i tutaj, kiedy mamy trzy łączniki puste, ustawiamy je w taki oto sposób do góry i teraz nakładamy ostatni trójkąt od razu na wszystkie trzy łączniki.
I kiedy już jest zsunięty do samego dołu, no to zaginamy łączniki. I w tym momencie, gdy połączyliśmy ostatni trójkąt, no to wszystkie elementy są na swoim miejscu. Jedynym mankamentem tej figury jest to, że te łączniki będą odstawać, jeżeli nie są idealnie co do milimetra przycięte. Także jeżeli komuś to przeszkadza, no to można przykleić tam kropelką kleju. Ale nasza figura jest gotowa. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego poradnika. Niektórzy mogą mieć pytanie, dlaczego ten czworościan nie ma czterech ścian i nie wygląda tak jak figura geometryczna na tym zdjęciu. Już tłumaczę, ponieważ tak jakby metodą snapologii przedłużamy każdą z ścian. Gdybyśmy odcięli tutaj w tym miejscu oraz w tym miejscu te wszystkie elementy, no to w środku można zobaczyć taki czworościan foremny jak na zdjęciu. Tak jakby przy użyciu metody snapologii te tutaj zakończenia są liczone jako ściany. A są cztery trójkąty, więc jest to liczone jako czworościan foremny.